Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, no ni chuju udało się ostatnio dolać tego płynu. Yy, a i tak musiałem od nowa przechodzić, nie? Bo oczywiście w demo nie ma zapisu. Podnieś. Jak to gówno wlać, żeby znowu tego nie wylać? No ni chuju się dolewa, nalej. Ha! X D. X D D D. Dosyć, przecież tam nie ma co tyle lać. Yy, poczekaj, o co tu chodzi? Postaw bańki. O, to jest poważny stół do mieszania czegoś. Co ja tu mam umieszać? Dolej benzyny. Da się to jakoś odstawiać mądrze? A gdzie tam się da? Haha, woda. No jakby nie patrzeć, kilka złociszy do przodu. A maluch będzie chodził? <laughs> Jeszcze jak. My to jesteśmy fachowcy. Co jeszcze byście sobie życzyli? Jeszcze tu coś mam wlać? No jeszcze zostało. Baniaczek tu. Zmień tylnią lewą lampę. Nie, oponę. Boże święty. Lewą. No to żeś... Po to jest kanał, żeby z niego korzystać, tak? A klucza? Tu mamy klucza. Zwykłym kluczem będziemy jechać tam. Jeszcze mi ktoś powie jak? Lewy przycisk myszy. Okej. To skąd?
Ty, no Janusz, dosłownie. Przy tego by się nie spodziewał nikt. Cyk, fuch. Odłóż chociaż ten klucz na miejsce. Chuja na miejsce tam. Oddaj.
W tobie się zakochałem.
A, bo ja nie opuściłem nawet. Ty, next client. Co tu sobie chłop zażyczy? Co potrzeba? Umyj samochód, zmień olej. No, matko boska, za dwieście złotych, czy mi się chce? No, umyj mu ten samochód, no. Tylko szkoda, że na zewnątrz tego nie myjemy, na dworze. Ale zajebana ta golfina. Odłóż to tam, gdzie powinno być. Co to jest? Do hasioka.
To jest ten. Ty, tyle pieniędzy to kosztuje? Coś jeszcze mam kupić? Piwo kup. Dwa. Tu nic. I to gdzie są te części? Ty, no wypij to piwo, a nie wylewasz. No co ty? Chuj z tym. Szybka akcja. Klucza nie mam. Tu jest. A było trzeba odłożyć na miejsce. Żeby dostać się do części zmontuj inne. <laughs> Podświetlę na żółto. No to, to, to... O! Coś się zadziało. Tu, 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 tu. Klucz znowu. Mm-hmm, mm-hmm. Ty, do sąsiada trzeba iść? Chyba jo. Tu powinno być przejście, a nie gdzieś w koło trzeba biegać. Przez jakie tajnos agentos przejścia. No przeca widzę, że to drzwi, jak to wynieść? Przez, przez ścianę mu tego nie wezmę. Pod paletą nie ma przejścia. Ty, no nie da się tego otworzyć, gówno.
To przeca widzę, że tam leży. No tam leży, tam. Sztachety z płotu nie idzie wziąć. A bez dach? Bez dach nie idzie wejść. Niestety. Heh, X D. W ogóle nie zamykam, tylko... Domocowanie... Okej. Pieprzaj dziadu. I kluczyk znowu. I pasek. I co tu jeszcze? Co ja mam tu wlać? Mam jakiś? Człowieniu. A ja, ale jaja, mechanik. I am mechanic. No nie, bo to była taka pukanka silnika tylko, a nie tam, co wy mi tu gadacie za głupoty. Ja tu tylko patrzyłem, czy to wszystko jest dobrze, czy przelatuje olej. Nie będę miał tyle oleju. Ty, łapie się. Ja się łapię.
Do widzenia. Co mam mu tam wlać? Ja P D to muszę naginać do sąsiada. Może sąsiad będzie miał oliwy. A strzałeczka niebieska stoi. Jeszcze jak. Się wydawało, że tu olej stał jakiś. Chłopie, olej słabej jakości, bierz to. Ale wielki napis jest mega, nie? Pamiętaj, aby zamknąć na dole wszystko, bo ci się wyleje. No. Dzwoń po tego hopa. Elegancko tego.
W tobie się zakochałem.
Ale mechanika wrzucania czegokolwiek, układania. Tu się nic, nic tu się nie chce spasować. No. Co jest za akcja? Aha. Dzwoni papuga.
Do telefonu. Halo? Dlaczego mój samochód zgasł na pierwszym zakręcie po wyjechaniu z twojego warsztatu, he? Zapłacisz mi za to.
Krzychu Jarzyna. Nie wiem, kto to był. Czy to był ten od golfa?
Ach. No na co się gapicie? Pakować go do bagażnika.
Oho.
Teraz zobaczę, co to znaczy zajść mi za skórę, mechanik od siedmiu boleści. Oj, nie zadziera się z Jarzyną.
W tobie się zakochałem.
No i elegancko. Demo zakończone. Ciekawe, czy... Czy co? Kiedy wyjdzie? Nie ma to tamto. W tobie się zakochałem. Bo na tą chwilę to tu bida, nie? Także do zobaczyska. Trzymajcie się. Bailando.